Moje uszanowanie, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Idę właśnie penetrować sobie łąkę z kolegą, a Was zapraszam na film z lasu. I przy okazji pamiętajcie, że w sobotę 6 grudnia o godzinie 13 będzie live konkursowy. Jak ktoś jeszcze nie widział, to ma na to jeden dzień, bo wrzucam ten film w piątek 5 grudnia. Także idźcie zobaczyć film konkursowy. A teraz Was zapraszam na odcinek z lasu. A dzisiaj trzymajcie kciuki, żeby coś na łące wyszło. Właśnie zaczynamy. Pozdro. Witam Was bardzo serdecznie, tym razem z lasu, nietypowo, bo Kaszub lubi bardziej pola, ale to nic, dzisiaj mnie zaprosił kolega Seba. Idziemy się przywitać z Sebastianem, potem szkoda czasu marnować, idziemy kopać i będziemy pokazywać tylko najlepsze fanty. Także siemka Seba.
Cześć widzowie!
O, pod słoneczko, to nie. O.
Cześć widzowie, pozdrawiam.
Seba pozdrawia, a ja Was zapraszam na kanał Pancerseba. Gdzieś tutaj się Wam logo wyświetla.
A ja was zapraszam do subskrypcji Kaszuba.
Oczywiście. Lecimy. Mamy pierwszą znajdkę na oko, zobaczcie. Tam jest jeszcze Krzysiu właśnie, bo jeszcze z nami jest Krzysiu dzisiaj na poszukiwaniach, ale nie chciał się pokazać, bo się wstydzi, nie wiem czemu.
Marsjanin.
<laughs> Co to jest za fancik? O Boże, pilnik jakiś faktycznie. Dobra, zabieramy.
To jest ten.
Tak informacyjnie, piąty dołek, nic ciekawego nie ma. <laughs> Jakiś złomek wyskoczył. Szukamy dalej. Dużo śmieci, dużo sygnałów, blisko drogi. Zobaczymy, co wyjdzie dalej. Teraz takie coś zostało wykopane, to wyczyściłem, ale nie mam pojęcia, co to mogło być. Jeśli coś z militarki, to się kompletnie na tym nie znam. <laughs> Trzeba zabrać i się sobie zapytać później. Coś, co się kręciło, otwierało tym pewnie. No jest pierwsza amunicja. Coś, czego Kaszub nie lubi, ale takie są dzisiaj poszukiwania. No i szczęście coraz bliżej. Powiem wam, że szczęście coraz bliżej. Podkowa spod drzewka. No proszę. Ja tak sobie siedzę na przerwie, a tam Seba z daleka woła: wow, wow. Ciekawe, co znalazł. Muszę tam się wybrać i wam pokazać. Mam nadzieję, że się uda. Do Sebastiana mi sygnał zatrzymał i zobaczcie, jest monetka. Nie wiem, co to jest, muszę poszukać. Wydaje mi się, że jakaś... Kiedyś coś podobnego trafiłem. Ale zaraz poszukam i wam pokażę tutaj po prawej stronie. Właśnie w tym momencie. O ile znalazłem. <laughs> Czekajcie. Bo kiedyś były te francuskie z dziurką chyba centynów się nazywały, czy jakoś tak? Czy to chińska? Już szukam informacji. Dobra, cisnę do Sebastiana, bo woła mnie teraz, czyli musi mieć coś fajnego. A może on będzie wiedział, co to za monetka wykopana przeze mnie? Zaraz się dowiemy więcej. Ja jestem coraz bliżej.
Dobra, jesteś na miejscu.
Kaszub, nie uwierzysz, co trafiłem.
Dildo.
Nie, tam dildo, zaraz byś chciał dildo.
No taki las to jest.
Marzenie każdego chłopaka. Zobacz, trafiłem marzenie każdego chłopaka.
O Boże, Casio. Czy to jest Montana?
Jaki Casio. Montana. Zobacz, USA. To było marzenie dziecka z PRL-u.
Boże, czyli fajnie.
Dostać taki zegareczek na komunię.
Ja też coś mam i mi powiesz, czy wiesz, co to jest.
Czekaj, patrz, ja marzenie, hejo,
A jeszcze Krzysiu.
Zobacz.
marzenie każdego palacza.
To znalazłeś?
No, teraz.
A jak?
Co ty gadasz?
No, kopnął tutaj. Tylko to jest przedwojenne.
Zarąbiste.
Nie ma.
Ja mam monetkę z dziurką, ale jeszcze nie rozczytałem.
O. O.
Czy to będzie francuska, czy Chińczyk?
Chińczyk. Chińczyk.
Ale nie, francuska też miał dziurki. To jeszcze...
Weź w przybliżeniu. To jest chińska moneta. To nie jest francuska. Tak.
Ktoś tu handlował z dalekich Chin.
Tak, kolego.
Pewnie to jakiś Polak zakupy z temu robił i...
Może i płacił Chińczykom, nie?
No. Bo oni nie chcieli wtedy w dolarach, oni chcieli w tych swoich, nie?
Też mi się wydaje. A w rublach też nie chcieli.
Nie w jenach, czy w junach, czy...
Tylko w tych.
<laughs>
I tu takie dziury specjalnie robili.
No.
Też mi się tak wydaje. A może ty tam byłeś w lesie i teraz żeś tak wystukał taką monetę. Bo to jest może fałsz.
Znaczy ja to podłożyłem, ale...
Może podłużyłeś ty.
Nie, to dzięcioł.
Podłożyłem.
To nie wróbel.
Ty, właśnie, dobrze mówi.
To nie wróbel.
Dzięcioł to wystukał.
To wy pogadajcie, ty tak to zabierasz, bo twoje, a ja idę dalej. Nara. No dobra, robimy szybko ID i jest Chińczyk jednak.
No jest chińska moneta. Na milion, nawet na milion procent masz tutaj znaki, widzisz?
Fajnie. Ja tak można fajnie pokazywać fanty tej.
O, zobacz tutaj, fajnie, zobacz, jak masz chińskie znaki.
<laughs> No.
Widzisz, tu z boku, tu masz chińskie. Chińska moneta.
No, to ja pierwszy raz w życiu trafiłem, mój kolega 10 lat temu trafił u mnie.
O, tu masz takie znaczki.
A teraz ja jestem właścicielem chińskiego znaleziska.
No widzisz, brawo ty.
<laughs>
Tylko żeby ci oczy chińskie nie zrobiły później od tego.
Teraz takie coś, no i liczymy na coś fajnego jeszcze, chociaż jestem zadowolony z tej monetki chińskiej. Widzieliście, co koledzy znaleźli. Ten zegarek jest fajny, nigdy nie trafiłem. No i Marlboro, nie? <laughs> Taki mamy klimacik, taki lasek. Przyjemnie jest, ciepło. No teraz jakąś blachę wykopałem, nie wiem, czy to była jakaś podstawka do czegoś. Dosyć ciężka, z kilo ma. Na początku tak leżało, myślałem, że jakiś iPhonik leży. <laughs> Kurde. Ja czegoś, kurczę, kabel znalazłem. Już pewnie wiecie, od czego to jest. Nie mylić z Deusem. I co? I się zerwało przy cewce. Może tam jest dalsza część sprzęcików. No to już takie tematy grubsze wjechały. Oh. Masakra, ciężko było się dokopać. No z tej strony ten las jest całkiem pusty, wam powiem. Nawet śmieci za dużo nie ma. Jeszcze z pół godzinki będziemy kończyć. Także jak coś, to zapraszam na podsumowanie. Pochwal się, co znalazłeś? No, na pewno.
Z AliExpress.
Podrzuciłeś.
Patrzcie, co idzie, nie?
Dobra, ostatni sygnał i do domu, nie? Ostatni śmietnik.
Nie, wiesz co, ja bym chwycił ten śmietnik tam, gdzie stał ten dom. Czy nie chcesz go podnieść?
Gdzie?
No tu.
<laughs> Śmietnik, mam butelkę, ale butelka nie jest raczej stara. Jest widelec.
Też stary. Kopiemy dalej. Tam raczej nic nie będzie, ale sygnałów jest dużo. Łyżeczka teraz. A ciężko się kopie w tym śmietniku. I chyba ostatnim sygnałem jest naparstek. Ten śmietnik sobie darowałem wcześniej, bo to był taki bardziej PRL-u. No i poszedłem dalej, jest naparstek. Za chwilę idę na podsumowanie do auta i do domu, bo już 4 godzinki minęły. Panowie się męczą.
Miska w misce. Zobaczcie, czary mary.
Czarny mary, NCPNC, miska w ręce. <laughs> To nie dla mnie jednak, to nie dla mnie. Ja już jestem zmęczony, wam powiem. Co tu mi wyszło? Zestaw misek.
Mieliśmy nadzieję, że będzie wielki zakup,
Zestaw misek do stópek. No, raz, dwa, trzy. Garnuszek jakiś.
ale nie ma.
No. Troszeczkę złomu. A, co za robota. No, dla mnie. To 2 metry. A idź pan w ciul. Może ktoś ma jakąś teściową do zakopania. To nie będziemy zakopywać. <laughs> Pancerny Seba nie do zajechania. Kolejny sobie dołek kopie na 2 metry. Ten to ma siły. Legend padł, to znak, że trzeba do domu jechać. Dobra, już skończyłem poszukiwania. Nie będę robił podsumowania, bo jak widzieliście, wyszło trochę brązu, trochę złomu, jakieś srebro, złoto. Także zapraszam do następnego odcinku. Dajcie łapkę w górę, jak się podobało i widzimy się następnym razem. Ave.